Witam serdecznie, z tej strony Crypto Anonym, a to są czterdzieste dziewiąte Krypto Wiadomości. Pamiętajcie, że wszystko co powiem to jest moje prywatne zdanie i nie jest poradą inwestycyjną, po nią musicie się zgłosić do odpowiednich osób. No i zaczynamy. Bitcoin tutaj walczy cały czas z tą kwotą dziewiętnastu tysięcy dolarów. Dzisiaj wynosi dziewiętnaście tysięcy sześćdziesiąt trzy dolary i jest praktycznie zero przecinek trzydzieści osiem procent na minusie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Ether tysiąc dwieście osiemdziesiąt dziewięć dolarów, czyli tutaj mocniejszy spadek cztery przecinek zero siedem procent na minusie. Zobaczmy, co najbardziej pompowało w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Jest to Algorand top jeden, dwanaście przecinek sześćdziesiąt cztery procent, Chain tak samo prawie dwanaście przecinek dwanaście procent i Leo Token dziesięć przecinek zero cztery procent. Dalej możemy zobaczyć jeszcze X R P, więc tutaj cały czas rynek pozytywnie odbiera, mm, dane o tym, że będzie możliwa ugoda z S E C-iem w siedem dni aż trzydzieści cztery procent. A co najgorzej sobie radziło? Lido sześć przecinek trzydzieści dwa procent na minusie, Hex prawie pięć procent na minusie i Lido Staker Ether minus zero, em, nie zero, przepraszam, cztery przecinek zero dziewięć procent na minusie. No i na tym piątym miejscu mamy Ether z tym cztery przecinek zero siedem procent, więc widzimy, że Ether po merge'u nieźle obrywa. No ale tak to zazwyczaj bywa. Przejdźmy sobie do kalendarza. Warto zwrócić uwagę, że mm, obecny wskaźnik bezrobotnych w Stanach Zjednoczonych był lepszy niż prognozy, więc to też jest pozytywne. Em, podniesienie stóp procentowych w Wielkiej Brytanii o, e, zero i pół punktów bazowych, o pięćdziesiąt punktów bazowych tak naprawdę do poziomu dwa przecinek dwadzieścia pięć procent. A co będzie się działo jutro? Japonia będzie miała święto państwowe, czyli dzień wolny. Mm, Europa, czyli tutaj Niemcy, dziewiąta trzydzieści wskaźnik P M I dla przemysłu w Niemczech. Poprzednio to jest czterdzieści dziewięć przecinek jeden, prognoza czterdzieści osiem przecinek trzy. Później Wielka Brytania o dziesiątej trzydzieści Composite P M I, poprzednio czterdzieści dziewięć przecinek sześć, prognoza czterdzieści dziewięć. Później wskaźnik P M I dla przemysłu, prognoza to jest czterdzieści siedem i pół, a poprzednio to było czterdzieści siedem przecinek trzy. Wskaźnik P M I dla usług tak samo w Wielkiej Brytanii, e, prognoza to jest pięćdziesiąt, poprzednio było pięćdziesiąt przecinek dziewięć. Później Kanada, podstawowa sprzedaż detaliczna miesiąc do miesiąca, poprzednio zero przecinek osiem procent, a teraz ma, e, prognoza to jest minus jeden przecinek dwa procent. I o dwudziestej przemówienie prezesa Fedu Powella, więc tutaj, y, będzie <laughs> możliwe, że znowu coś zatrzęsie rękami, jak ktoś powie, y, czego inwestorzy się na przykład nie spodziewają. A jak w sumie się spodziewają, to też może zacząć, bo teraz, em, wszyscy się spodziewali praktycznie podwyżki o taki mm, wskaźnik o zero, o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, e, a tak czy siak trochę trząsło. No dobra, przejdźmy sobie do wiadomości.
Wiadomości może zaczniemy sobie od J P Morgana, a bardziej jego prezesa Jamie Dimon ponownie atakuje Bitcoina. Gościu tutaj nie lubi za bardzo Bitcoina. Kiedyś mówił, że zwolni każdego, kto, e, z jego pracowników dotknie Bitcoina. E, a tutaj teraz czytamy. Abstrahując od otwartej niechęci prezesa J P Morgana do cyfrowych aktywów, Międzynarodowy Bank Inwestycyjny od jakiegoś czasu oferuje swoim klientom niektóre usługi związane z tym rynkiem. Niedawno firma zdeklarowała, że będzie dalej świadczyć tego typu usługi mimo panującej na rynku bessy. No i on tutaj twierdzi, że jestem wielkim sceptykiem w sprawie tokenów kryptowalutowych, które nazywacie walutą taką jak Bitcoin, to zdecentralizowane schematy Ponziego. No, więc tutaj on ma swoje zdanie. Przypomnijmy, że ma sześćdziesiąt sześć lat i nie wypowiada się pozytywnie. Więc tak, albo jeszcze tutaj będą grali pod to, że muszą się okupić więcej, albo naprawdę gościu jest szczery i nie lubi Bitcoina, bo już oferują usługi. E, widzimy tutaj, że mm, oni oferują opcję sześciu funduszy kryptowalutowych, więc nie jest to mało. Mm, I tutaj, co więcej, na początku września gigant bankowy opublikował ofertę pracy, by zatrudnić specjalistę, który mógłby pokierować działem podmiotów w dziale Web trzy i Metaverse. Czyli tutaj firma robi jedno, a prezes mówi swoje. No więc możliwe, że jest szczery, chociaż ja nie wierzę. Lecimy sobie dalej. Binance powołuje globalną radę doradczą do sprawy politycznych oraz regulacji. Myślę, że to jest bardzo dobry ruch, ponieważ tutaj regulacje na całym świecie mogą zacząć przeszkadzać, tak jak to widzimy, że różne mm, państwa tutaj dopiero się regulują i Binance będzie chciał być krok przed tym wszystkim, żeby samemu, e, jakoś się do tych regulacji podporządkowywać szybciej. I tutaj działaniami nowo powstałej rady będzie kierował były senator Stanów Zjednoczonych. Rada będzie się składać z dwunastu wybitnych osobowości mających powiązania z administracją rządową oraz sektorem finansowym. Więc tutaj no grubsze ryby. Stale rosnąca popularność blockchain oraz rynku kryptowalut wiąże się również z tym, że problemy tych sektorów stają się coraz bardziej osob-, e, coraz bardziej złożone. Adopcja kryptowalut stale napotyka na swojej drodze przeszkody generowane przez kwestie regulacyjne, polityczne oraz społeczne. No tak, to jest to, co wspomniałem wcześniej i tutaj osoby w niej zasiadające mają za zadanie rozwiązać wszystkie problemy, które mogą wystąpić w czasie, gdy giełda dąży do przyspieszenia adopcji cyfrowych aktywów, technologii blockchain oraz Web trzy. Ja myślę, że to jest bardzo dobry ruch ze strony Binance'a, e, bo widzieliśmy, że już nieraz został tutaj pozywany, że brakuje mu jakiejś licencji albo coś, ale Changpeng Zhao szybciutko mm, tutaj, e, wyjaśniał to. Widzimy, że też jakoś współpracował z regulatorami i giełda przez to naprawdę w przyszłości może być jednym z ważniejszych, e, operatorów płatności, cyfrowych banków i tak dalej, i tak dalej. Już teraz w Binance można zamówić sobie nawet taksówkę w aplikacji w Stanach Zjednoczonych i zapłacić za nią krypto, więc, e, no, gruby rozwój jest w tej firmie.
E, następny news też jest bardzo gruby, bo Kolorado zezwala na płacenie podatku za pomocą kryptowalut. Dlaczego to jest takie grube? Ponieważ waluty fiducjarne charakteryzują się tym, że no nie mają w sobie wartości. Wartość jest popierana właśnie przez państwo, głównie przez pobór podatków, bo teoretycznie wszystko by mogło pójść z drukary, tylko że nikt by takich mm, walut nie chciał trzymać, by od razu uciekała wartość do innych e, środków. Przez to musimy płacić podatki w danej walucie. No i przez to się generowany jest popyt na tą walutę. A jeżeli może zezwalamy płacenie podatków w innych walutach, no to możemy troszeczkę podkopać własną walutę. Ale dla nas, jako posiadaczy bitcoina i zwolenników rynku kryptowalutów, kryptograficznych, myślę, że jest to bardzo pozytywny news. I władze Kolorado ogłosiły, że mieszkańcy stanu mogą od teraz płacić podatki za pomocą kryptowalut. Wszystko dzięki współpracy PayPala, który to będzie pośredniczył w transakcjach. Będzie to na początku Bitcoin, Bitcoin Cash, Ether i Litecoin. Nie wiem, co tam robi Bitcoin Cash i Litecoin, no ale widzimy tutaj pozytywnie, że idziemy w tym kierunku. Jest to pierwszy stan, który osoby fizyczne będą mogły płacić cyfrowymi zasobami. Wcześniej Utah była stanem, który szła w podobnym kierunku, lecz dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim wejdą tam prawo, które będzie też pozwalało im. W Ohio też była podobna propozycja, jednak została wycofana. I widzimy tutaj, że w Stanach jest coraz więcej właśnie zwolenników wśród polityków krypto. Warto zwrócić uwagę, że też nie trzeba im wierzyć, bo zazwyczaj wykorzystują wizerunek krypto i poparcie po to, żeby zdobywać więcej głosów. No ale warto zwrócić uwagę, że tutaj burmistrz Miami zaprasza do miasta górników, kusząc ich tanią energią. Nie kryje, że chce przekształcić region w centrum blockchain w U S A, a Bitcoin ma być zintegrowany z każdym aspektem życia społeczeństwa. Więc na pewno to jest bycze. Burmistrz Nowego Jorku tak samo e, chwali branżę. Swoje pierwsze trzy wypłaty otrzymał w Bitcoinie. Później wyraził, że technologia blockchain powinna stać się przedmiotem w szkołach. Bardzo fajnie. I wreszcie tutaj na koniec stanowa senator Arizony przedstawiła ustawę, która może zmienić Bitcoina w legalny środek płatniczy w regionie. No i to też jest bardzo gruby news. Więc widzimy, że z jednej strony mamy zimę, z jednej strony ceny spadają, tutaj Fed coraz więcej podnosi wartość dolara, a z drugiej strony mamy bardzo grube zmiany, tak? Bitcoin ma bardzo mały market cap, nie jest wypompowany jakoś mocno, dlatego te makro czynniki ze względu Fedu to są tylko krótkoterminowy wpływ mają na cenę. W długim terminie halvingi, ilość bitcoinów na rynku i rosnący popyt zrobi swoje. Więc tutaj cierpliwość i to jest oczywiście nie porada inwestycyjna. Lecimy sobie dalej.
Sprzedaż N F T znacznie spada, no czyli tutaj podkreśla nam to, że, e, zima trwa. Sprzedaż niezamiennych tokenów N F T spadła w tym tygodniu o dziesięć i osiemdziesiąt osiem setnych procenta. W tym czasie sprzedano N F T o wartości około sto osiemnaście milionów dolarów, myślę, że tak sporo, w porównaniu do stu trzydziestu dwóch milionów dolarów z zeszłego tygodnia. Co więcej, dwie kolekcje o najwyższej kapitalizacji straciły sporo w ostatnich siedmiu dniach. Wyceny rynkowe Bored Ape Yacht Club spadły o dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia dziewięć procent, a kapitalizacja cy-, kryptopunków o dziewiętnaście przecinek osiemnaście setnych procenta. No więc tak to wygląda na rynku N F T. Myślimy, że jednak rynek nie upadnie. E, to jest, to jest, e, normalne, że w trakcie zimy no, wyceny wszystkiego spadają. Awatary z N F T z Reddita sprzedane za pięć tysięcy dolarów, czyli po cztery E T H, czyli widzimy, że nie wszystkie kolekcje sobie radzą gorzej. Są tutaj sprzedawane awatary na Reddita za cztery E T H. Myślę, że sporo jak na awatar, no ale trudno, jak ktoś chce należeć do jakiejś elitarnej elity, no to musi zapłacić. Przejdźmy sobie dalej. Z Krakena odchodzi szef Jesse Powell, em, współzałożyciel i dyrektor generalny giełdy kryptowalutowej Kraken zrezygnuje ze stanowiska. Jego rolę przejmie Dave Ripley i dotychczasowy dyrektor do spraw operacyjnych. On tutaj mówi, że odchodzi, jednak będzie kontynuować pracę nad rozwojem produktu i wspieraniem branży kryptowalutowej. Więc tak to wygląda. E, tutaj podobno są jakieś problemy z Departamentem Skarbu U S A. Pewnie, pewnie musi odejść, a nie odchodzi z własnej, z własnej przyczyny. Poza tym nagłówek, e, mówi, że odchodzę, bo to nudne. Mhm. Tak, zazwyczaj tak jak, e, Saylor musi, zszedł sobie, żeby firma mogła iść dalej swoim mm, torem, a, a on nie, nie robił problemów. Następny artykuł mówi nam o gościu, po Tavi Costa, który twierdzi, że Fed absolutnie zabije popyt i rynki. No i oczywiście może mieć tu mm, rację, no i ma, tylko że Fed pewnie niedługo się przeprosi z dodrukiem pieniędzy i podnoszeniem stóp i znowu się zacznie karuzela, e, taka jak zawsze. Mm, ogarnie to, co musi ogarnąć, wartość pieniądza wzrośnie, e, inflacja się ustabilizuje, no i będzie znowu można drukować sobie i zwiększać ilość papieru w obrocie. No i tutaj widzimy, że wysokie zadłużenie w stosunku do P K B, nadmierne wyceny spółek i podwyższona inflacja oznaczają, że zaostrzenie polityki Fedu całkowicie zabije popyt. Tak, tak jest. No i lecimy sobie już na ostatniego newsa, który też jest gruby, więc moi drodzy, dzisiaj mało newsów, ale możemy zauważyć, że naprawdę te newsy są grube, że pod tym rynkiem zimy się dzieją grube rzeczy, a kiedy przyjdzie odwilż, to będziemy mogli zbierać plony z tego. Więc pięć G oparte na krypto, T-Mobile wraz z Helium uruchamiają nową usługę.
Więc naprawdę grubo. E, no, Nova Labs i T-Mobile nawiązały współpracę, dzięki której powstaje Helium Mobile, bezprzewodowa usługa pięć G dla smartfonów. Będzie korzystać ze zdecentralizowanej sieci pięć G Helium, a także sieci T-Mobile i przyłączyć się między innymi w razie potrzeby. Helium Mobile będzie usługą wirtualnego operatora sieci komórkowej, czyli Mobile Virtual Network Operator, M V N O w skrócie. Niemniej dostęp do niej zyskają niestety tylko klienci Stanów Zjednoczonych, przynajmniej na razie. Usługa zostanie uruchomiona w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i wykorzysta nie tylko sieć pięć G T-Mobile, ale również obsługiwane przez użytkowników węzły pięć G Helium. Więc następna gruba wiadomość, umowa podpisana jest na pięć lat, mm, więc zobaczymy, jak to będzie działać, jak to, e, będzie się, em, zdecentralizowanie toczyć, czy jak te węzły będą sobie radzić, ale widzimy, em, że decentralizacja idzie tutaj teraz w sieci i może dużo namieszać w przyszłości. No dobra, dzięki i lecimy sobie teraz z analizą. Analiza standardowo mempula, trzy bloki, czternaście satoshi za byte, e, więc jest tanio cały czas. Dziękuję, do widzenia, lecimy z Etherem, szkoda przedłużać. dwanaście Gwei, zero trzydzieści dwa, e, dolara za transakcję, więc jest tanio. Możemy sobie zobaczyć na przykład na Uniswapie, jak to wygląda, trzy, trzy dolary, więc jeżeli chcecie się pakować w tokeny, no to jest najlepsza okazja, jest tanio i jest bez opłat, więc super. Tutaj widzimy bardzo pozytywne przepływy. Bitcoin siedemdziesiąt jeden tysięcy osiemset czterdzieści osiem bitcoinów wypłaconych z giełd, Ether sto dwadzieścia sześć tysięcy sześćdziesiąt trzy wypłaconych z giełd i B N B tysiąc dwieście czternaście wypłaconych z giełd, więc bardzo fajnie. Zobaczmy sobie, czy jak sobie tu zwiększymy, to będzie jeszcze więcej. Nie, tutaj podobnie bitcoinów więcej, więc bitcoiny bardzo ładnie wyciągane z giełd, to jest pozytywne. Niestety na tym wykresie tego nie widać, więc chyba niedługo przestanę go obserwować, bo nie wiem, co, o co chodzi, czemu na przepływach jest tak dużo, a tutaj muszą być jakieś inne adresy, e, w tych tutaj, mm, w tych, e, wskaźnikach. Dobra, tak to wygląda teraz wolumen na futuresach, sto czterdzieści trzy miliardy, więc podskoczyło nam stosunek longów do shortów czterdzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem procent do pięćdziesiąt przecinek zero trzy procent dla shortów. Mm, open, czyli otwarte inwestycje dwadzieścia siedem miliardów, likwidacje dwieście sześćdziesiąt sześć milionów dolarów. Czyli tutaj widzimy szczegółowo, one się oczywiście jeszcze będą aktualizować, dwadzieścia pięć milionów w shortach, nie, przepraszam, dwadzieścia pięć milionów w longach i czterdzieści siedem milionów w shortach, ale to też nie jest wszystko. Bitcoin cały czas pod, e, dwustutygodniową średnią kroczącą. Strach, e, ekstremalny strach mamy na rynku dwadzieścia dwa, e, więc widzimy, że tutaj zróbmy sobie max.
No nie jest, nie jest jeszcze tak tragicznie pod tym względem. Tęcza. No ja tutaj wam mówiłem, że podobno do tęczy został dostosowany kolejny kolor, ale ja tutaj nie, nie widzę tego do kolejnego ko-, koloru, cały czas jest tak jak było, więc ktoś sobie jaja robił. Wypadamy troszeczkę poza tęczę, chyba tylko trzy razy tak było w historii, e, więc zobaczymy, czy model upadnie, czy naprawdę jest bardzo tanio i w przyszłości będziemy kasować bardzo duże zyski. Czas pokaże. Tak wygląda mm, ilość bitcoinów w rękach instytucji. Milion czterysta czterdzieści cztery tysiące pięćset dwa bitcoiny. Widzimy, że MicroStrategy wyrównało się do stu trzydziestu tysięcy, bo ostatnio zakupiło trzysta chyba jeden dokładnie bitcoinów, o czym wam poinformowałem w ostatnich wiadomościach. Te, ym, Crypto Bitcoin Bull Run Index znowu nam wali w minimum, jesteśmy znowu na czwórce, no i zobaczymy, czy wybijemy trzy. Ostatnio w, kolej-, w tamtej bessie trzy to było minimum. E, tylko warto zwrócić uwagę, że tutaj się chyba pozmieniały te wskaźniki. Tutaj był jeszcze Bitcoin Trend, Google, Google Trend, e, więc no zawsze trzeba mieć z tyłu głowy, ale chyba jak wyrzucili, to też on się zmienia, ten wykres. Mm, więc w każdym razie trzy ostatnio było minimum, przedostatnio jednak zero. Więc zobaczymy, jak to będzie teraz, czy jak dobijemy trzy, możliwe, że cztery już jest minimum, więc bardzo ciekawe czasy. Bessa to jest zawsze. To pamiętajcie, moi drodzy, że w bessie to jest czas, kiedy, y, tworzą się twoje zyski. W hossie, jak je realizujesz, to oczywiście odejmujesz od kwoty bieżącej kwotę, e, zakupu i wtedy to jest twój zysk. Im będzie niższa kwota, im miałeś większe jaja, żeby kupić w zimie, tym twoje zyski będą większe, bo większość ludzi się ładuje o tu na przykład, tu albo już na samym szczycie, kiedy ta cena wy-, wystrzeliwuje, tak? A jak się załadujecie tu, no to jesteście przed wszystkimi. Smart Money podobno się ładuje gdzieś tak pół roku przed wszystkimi, czyli widzimy, tutaj wystrzał jest, tu ludzie już jakoś ładowali się, a tutaj Smart Money najprawdopodobniej wchodziło, czyli mądre pieniądze, tak? Pieniądze, które niczego nie oczekują, e, które nie, nie chcą sobie kupić Lambo za nie, które po prostu wchodzą i wychodzą w odpowiednich momentach. I starajcie się także tak robić. Od mm, zlecenia dwanaście tysięcy sześćset bitcoinów przy osiemnaście i pół tysiąca do zakupu, przy dziewiętnastu półtora tysiąca bitcoinów, a przy dziewiętnaście pięćset na sprzedaż trzynaście przecinek czterysta bitcoinów. To jest oczywiście razem z mm, futuresami. Samych fizycznych bitcoinów jak zwykle jest na pewno sporo mniej. Widzimy niecałe trzy tysiące przy dziewiętnaście i pół tysiąca na sprzedaż, pięćset przy dziewiętnaście na kupno i osiemset, e, i dwa i pół tysiąca, dwa siedemset już przy osiemnaście pięćset do kupna, więc mm, no tutaj ustawiają się zlecenia pod kupno, fizyczne bitcoiny są wybierane, e, pewnie wiele osób teraz spełnia swoje marzenie posiadania jednego bitcoina.
No i przejdźmy sobie do Twittera. Tutaj tak po-, wyglądają stopy procentowe, jak zostały podniesione. Widzimy Polska dwadzieścia pięć punktów bazowych, Szwajcaria, e, siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, U S A siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, e, więc no Polska mimo bardzo słabej waluty, mimo wroga za granicą, nie podniosła bardziej stóp procentowych, więc, e, ciekawe, czy złotówka nie pójdzie do piachu. Myślę, że pójdzie. Złotówka tak lubi dwadzieścia pięć lat średnio żyć, e, więc już tam jej mija, e, więc może jej się coś stać. <clears throat> No i tutaj Butcher pokazał ciekawą informację, którą też mogę poprzeć, e, że wciąż myślę, że to gówno, czyli Bitcoin, <laughs> chodzi do pięćdziesięciu tysięcy przed halvingiem i że to wygląda tak, że będzie mały bull run do pięćdziesięciu, potem wszyscy będą czekali właśnie na te dwanaście, tak jak ostatnio było właśnie ten taki bull run mały do czternastu, a wszyscy czekali na tysiąc, no i potem jakiś tam spadek, znowu jakieś wykończenie rynku i dopiero halving i start w stronę ponad stu tysięcy dolarów. I jest to prawdopodobne, bo spadamy już ponad mm, prawie dwanaście miesięcy, e, więc, e, długo. Jeżeli pójdziemy jeszcze bokiem z dwa trzy miesiące, e, no to że uklepiemy sobie solidne dno, możliwe, że jeszcze przebijemy jakoś te ceny, e, więc w końcu musi przyjść odwilż. Nie możemy spadać cały czas w dół, tak? Nie możemy. E, są ludzie, którzy czekają na takie ceny. Widzimy, że ta strefa osiemnaście tysięcy, siedemnaście, dziewiętnaście bardzo ładnie reaguje, tak? Kiedy cena spada na osiemnaście, to widzimy wchodzącą nową gotówę. Tak samo, e, ja na przykład, jeżeli bym zobaczył siedemnaście, bo ostatnio, ostatnie ceny, które zakupu były takie, no to też będę już zwracał na to, żeby ładować się kolejnymi, e, partiami, więc, e, jest szansa na jakieś odbicie, ale myślę, że musi się też uspokoić Fed. No a z drugiej strony widzimy, że po takich sytuacjach, że jeżeli na przykład rynki więcej spadają, a Bitcoin mniej, to znaczy, że już nie ma, mm, komu sprzedawać, nie ma podaży. Turcja obniżyła stopy procentowe z trzynastu na dwanaście mimo, em, inflacji na poziomie osiemdziesięciu procent, więc widzę, że oni tutaj bardzo, no prawie, prawie jak nasi politycy, tak? No niedługo jeszcze jak będziemy, zaczniemy my obniżać stopy procentowe, no to też będzie grubo, tak? E, tutaj podał zielono mi kropka E T H. K O Kryptowaluty informuje, że KuCoin ogłosił nową strategiczne partnerstwo z Legend Trading. Pozwoli to klientom kupować i sprzedawać kryptowaluty za pomocą przelewów bankowych z zerowymi opłatami, więc bardzo ciekawe. E, tutaj dla ciekawostki możecie zobaczyć, jak wygląda liczba mm, <laughs> ilości prawdopodobieństw wyszukania adresu seeda na przykład z tych dwudziestu czterech, e, słów. Jest to większa liczba niż z, z gwiazd we wszechświecie, niż chyba nawet atomów we wszechświecie widzialnym przez nas. Mm, więc trafienie jakiegoś seeda, który ktoś już użył, jest bardzo mało prawdopodobne, ale jednak możliwe. Istnieje takie nieskończenie małe prawdopodobieństwo, że traficie na przykład seeda, gdzie będą leżały, e, bitcoiny Satoshiego, tylko że on pewnie ma po pięćdziesiąt na każdym, e, osobnym adresie, więc miliona nie traficie.
E, bo seedy się pojawiły później, nie? Więc możecie trafić tylko seeda, który otworzy na przykład jeden z klucz, jeden z portfeli, na przykład, tak? No i podobno do y, Kijowa ciągnie sześćdziesięciokilometrowa kolumna ruskich czołgów, ale nie mam tutaj jakichś większych potwierdzeń. Mówię, co usłyszałem na Twitterze, może kogoś to zainteresuje. No i podobno Brazylia w pełnym boomie ekonomicznym, bezrobocie na poziomie najniższym od dwa tysiące piętnastego roku i tutaj aktywność ekonomiczna najwyższa od dziesięciu lat. Więc no ciekawe, Brazylia sobie jakoś radzi w tym wszystkim. No, jeszcze fajnie by było, jakby przyjęła Bitcoina za prawny środek płatniczy i układ sił na świecie niedługo może się zmienić. No dobrze, dziękuję Ci, że zostałeś ze mną do końca. Jeżeli Ci się podoba, napisz komentarz, jeżeli nie, to oczywiście też, co bym mógł zmienić. Mm, dziękuję Ci, że zostałeś naprawdę, że wspierasz kanał, że oglądasz te filmiki, że nie mówię tylko dla siebie. Fajnie, jakbyś zostawił jakąkolwiek komentarz na koniec, bo YouTube to bardziej pozycjonuje wtedy filmik. Dziękuję Ci, pozdrawiam, elo!